Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który zaczynamy nagrywać w kuchni. Dzisiaj wykorzystuję sytuację, że Karol nie je ze mną obiadu i mogę sobie, widzowie, zrobić zupkę ogórkową.
Błe.
Najlepszą na świecie.
Nienawidzę, widzowie, więc Natalia faktycznie wykorzystuje moment.
Ja u nas w domu jem zupy tylko wtedy, gdy Karol je inny obiad, bo on już nie je praktycznie żadnej zupy, nawet pomidorowej ostatnio nie chce jeść.
Nie no. No pomidorówkę jeszcze zjem, ale...
No ale też trzeba cię namawiać.
No nie, no ogórkowej nie lubię. A tak w ogóle to jemy dzisiaj dwa inne obiady, dlatego że ja za chwilę w ciągu godziny będę musiał zjeść ponad 2000 kilokalorii. Co ty na to, Natalia? Jak ci się podoba moja seria reelsowo-shortsowa?
Ja wiedziałam, że tak będzie, że będziesz to nagrywał co drugi dzień. Jak mi mówiłeś o tym pomyśle, to mówiłeś, że będziesz nagrywał tak co 3-4 dni, może raz na tydzień. A jak się skończyło?
No także nie spodziewałem się, że to się aż tak spodoba ludziom. Jeśli oglądaliście poprzedniego vloga, to wiecie, że wpadłem ostatnio na pomysł, że za każdą nową obserwację na moim Instagramie i za każdą nową subskrypcję na moim kanale na YouTubie będę robił różne dziwne wyzwania.
Uwaga, będzie głośno!
Dokończę wam zaraz. W tamtym filmie kupowaliśmy ponad 700 zdrapek, żeby nagrać właśnie pierwszego testowego Reelsa i Shortsa, żeby no zobaczyć, czy ten pomysł w ogóle spodoba się moim odbiorcom. No i moja influencerska intuicja nie zawiodła, bo pomysł bardzo wypalił. W piątek, czyli 4 dni temu, miałem na moim profilu na IG 479 474 obserwacje, a dzisiaj są to już 482 404 followy. Na wykresie widać, że faktycznie te obserwacje zaczęły fajnie rosnąć. Póki co, poza zdrapkami wrzuciłem jeszcze jedno wyzwanie, w którym na siłownię musiałem przejść 729 schodów, no bo tyle właśnie followów wbiliście. I od wrzucenia tych schodów aż do teraz przyszło mi kolejne 2000 nowych followów, więc no dzisiaj za każdego będę musiał zjeść jedną kilokalorię i właśnie dlatego nie jem z Natalią obiadu.
Na tej siłowni byliśmy w ogóle 2 dni temu w środku nocy, bo stwierdziliśmy, że najlepiej będzie, jak pójdziemy około 24, pierwszej, żeby nie było dookoła ludzi, żebyśmy ich nie nagrywali, żeby nikomu nie przeszkadzać i musieliśmy w ogóle kupić karnet, bo okazało się, że w nocy nie wejdziemy na jednorazową wejściówkę i to był w sumie plus, bo korzystamy z tego karnetu, byliśmy wczoraj i ja mam takie zakwasy brzucha, że nawet jak chodzę, to normalnie wszystko mnie boli.
No ale te schody mocne, nie? Natalia wczoraj jak byliśmy przetestowała.
Ale nie wiem, jak Karol tak na luzie przeszedł te schody, które miał przejść, bo ja wczoraj zrobiłam niecałe 800 i miałam taką dyntkę, że masakra.
Ja wczoraj też miałem większą dyntkę niż wtedy, jak byliśmy o północy na tej siłowni. W ogóle mega fajna siłka, bo da się w aplikacji sprawdzić, ile jest osób. I jak my byliśmy o północy, to poza nami były jeszcze tam dosłownie 3 osoby. One były gdzieś daleko, więc my sobie na spokojnie nagraliśmy, nikomu nie przeszkadzaliśmy.
Wczoraj było więcej.
Tak, wczoraj było więcej, ale wczoraj byliśmy szybciej, bo byliśmy po 22, więc...
Ja się stresowałam.
Tak, Natalia się stresowała ludźmi w ogóle, to jest <laughs> hit jakiś.
No ja się mega stresowałam, bo na takiej dużej siłowni chodzi mega dużo takich koksów, wiecie, takich miejscu.
Jezu. Natix, serio, ty nawet o tym nie myśl. Oni nawet nie patrzą na nas. Oni są tak sfokusowani na swoim treningu, że nawet ich nie interesujemy.
Ale się stresowałam, serio, to było mega dziwne, ale serio się stresowałam, bo my jak z Karolem chodzimy, to chodzimy tak, albo na siłownię u nas na osiedlu, na której są tylko mieszkańcy, albo chodzimy na skłosze, gdzie jesteśmy zamknięci i nikt na nas nie patrzy.
Jesteś chyba społeczna po prostu, Natalia. To jest jakiś problem z tobą, wydaje mi się.
Może. Ale w ogóle czytałam sobie o tych schodach, to one podobno są lepsze niż bieżnia, bo nie obciążają kolan i nie obciążają kręgosłupa, więc jest to idealne dla mnie i dla Karola. I podobno jeszcze chodząc po schodach robi się pupa fajna.
Okej, no zobaczymy. Ciekawe, ile jeszcze razy pójdziemy, zanim nam się znudzi. Ale dobra, długo jeszcze ten obiad, bo już jestem głodny, Natalia. Już chcę jechać do Maka i nagrać to moje wyzwanie.
Jakieś 35 minut?
Serio?
Serio? A ty myślisz, że ile się robi zupę?
To może ja pojadę sam, co? W międzyczasie to nagram, czy nie?
No jak chcesz, to możesz. Karol skończy nagrywać, a ja właśnie sobie nalam zupki i uwaga, czas na test smaku.
Co tak długo, Natalia? Ja zdążyłem zjeść maczka, zdążyłem zjeść tutaj w domu rzeczy.
Ale dobra jest. Mogłam zjeść trochę szybciej, ale nie wiedziałam, ile będziesz nagrywał w domu i nie chciałam ci przeszkadzać.
A, okej, dobra.
Więc stwierdziłam, że poczekam, aż wszystko nagrasz i dopiero sobie zjem. To, widzowie, jest najlepsza zupa z Thermomixa.
Nie, krem ze szparagów jest lepszy.
Po obiadku chwilę pochillowaliśmy sobie na kanapie, pooglądaliśmy YouTube'a i w sumie stwierdziliśmy, że fajnie byłoby się ruszyć i spalić trochę kalorii. Szczególnie powinien zrobić to Karol, który zjadł ich 2400, w ogóle nie wiem, jak on dał radę to zrobić w godzinę, ale no jakoś mu się udało. I właśnie razem z Karolem wpadliśmy na pomysł, że możemy sobie pójść na rower. Ale widzowie, to nie będzie taki zwykły rower, ponieważ idziemy na tandem. Jakiś czas temu kupiliśmy tandem, który jest nam potrzebny do nagrania odcinka Karola, który w ogóle prawdopodobnie będziemy nagrywali w tym albo w przyszłym tygodniu i powiem wam szczerze, że nie mogę się doczekać, bo jest to super pomysł. Ale jak kupiliśmy ten rower, to praktycznie w ogóle go nie testowaliśmy, zrobiliśmy tylko taką mini rundkę po parkingu i właśnie dlatego teraz jedziemy na dłuższą podróż, żeby zobaczyć, czy z tym rowerem wszystko jest ok. Czy przed nagrywaniem odcinka nie trzeba wymienić smarów, łańcucha, opon i no w ogóle zobaczyć, jak ten rower jeździ i czy wszystko jest w porządku. Właśnie dlatego jesteśmy w samochodzie i ruszamy na nasze mieszkanko, bo tam trzymamy ten rower, bo jak pewnie wiecie, w naszej piwnicy totalnie nie ma miejsca.
Dojechaliśmy na mieszkanie, jest i nasz piękny tandemik, który delikatnie się zakurzył, stojąc tutaj na tym mieszkaniu.
Ale czekaj, Karol, my chyba mamy water wipesy tutaj.
Ogólnie chcemy sprawdzić stan techniczny tego roweru, między innymi stan opon, które poza tym, że są brudne, mam nadzieję, że to błoto, a nie <laughs> coś innego, są chyba w całkiem nie najgorszej kondycji. Tylne siodełko jest git, ono jest mega miękkie, ale to przednie jest jakieś dziwne, ono jest brzydkie, zajechane i ono chyba, Natalia, będzie do zmiany. Do zmiany na pewno są też te rączki, bo nie wiadomo, ile one już tutaj na tym rowerze są, nie wiadomo, ile osób to dotykało i tak dalej, więc tym też będzie się trzeba kiedyś zająć. Hamulce, no właśnie, trzeba pojechać i sprawdzić, jak działają, bo w sumie nie było okazji ich przetestować. A, i nie wiem, czy tak powinno być, ale wydaje mi się, że z tyłu opona jest <laughs> źle założona, w sensie bieżnik jest w złą stronę.
Serio?
No tak mi się wydaje, nie, opony chyba też są do zmiany, ale dobra, jedźmy i zobaczymy, czy w trakcie jazdy coś jeszcze zauważymy.
Widzowie, my w ogóle na moim kanale nie pokazywaliśmy wam postępu prac w naszym mieszkaniu. Mamy już pięknie pomalowane ściany.
Nie no, mega są Pomalowane ogólnie.
Taka wizja artystyczna.
Patrzcie w ogóle, jak fajnie równo są te ściany pomalowane, ale to wszystko, co widzicie, to efekt mojego odcinka, który nagrywało się całkiem śmiesznie, ale no niestety ściana <laughs> wygląda tak.
Z drugiej strony z kolei mamy błękitny kolor i ta ściana już jest cała zamalowana.
Tak, ja widzowie wygrałem mój odcinek, jako pierwszy zamalowałem całą tę ścianę.
Tutaj troszeczkę plamy są.
No delikatnie tam jest nierówno, ale dobra, nieważne. Bierzemy nasze kaski i ruszamy. Widzowie, to jest mocne, nie? Ogólnie, Natix jak tam z tyłu?
Mega dziko, o Jezu!
Nie widać cię niestety na GoPro chyba.
Ja nic nie widzę też przed nami.
Ej, ale fajnie się jedzie w sumie, jak już się wyczuję, to jest git, tylko siodełko trochę niewygodnie, zjeżdżam w dół z niego, nie wiem czemu.
Tyłu ja czuję każdy twój ruch i ja nie wiem, co się dzieje, bo ty się ruszasz, a ja się czuję sztywno i tylko mi się rower przechyla na boki.
Okej. Ale nie, no jest stabilnie, jedziemy jakoś, dobra, hamujemy.
Musimy zeskakiwać tą samą stronę, a ja idę w lewo, a ty w prawo i ty mi podwyższasz jeszcze.
A, dobra, ale co, ogólnie da się jechać na tym jakoś, nie?
No ja bym wolała niżej siedzenie.
Tak, to czekaj, dobra, dawaj, to dawaj tego, imbusy.
No. Akcja, widzowie.
Uwaga.
Obniżanie siodełka.
Ty, ale nie wiem, czy ono jeszcze niżej pójdzie w ogóle.
Nie no, mam nadzieję, że tak.
Chyba nie.
No dawaj, Karol, pchaj je.
Czekaj.
Mi się wydaje, że jeszcze trochę pójdzie.
Aha. Przydałby się klucz jakiś, wiesz, bo ja bez klucza tego nie... Ale nie, to już jest na maksa. Już nie da się niżej.
Nie jest na maksa.
No jest!
Patrz, tu jeszcze się da.
No to potrzebujemy klucz niestety, żeby tutaj tą nakrętkę jeszcze trzymać.
Czyli musimy jechać tak.
No, dasz radę?
Widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo nie wiem, czy to przeżyję.
Jak nie?
Ale tego też nie damy rady obniżyć.
No chyba nie. No potrzebowałbym klucz, żeby złapać z drugiej strony, nie?
To nieźle się przygotowaliśmy. O, Misiu!
Kurwa. <laughs> Dobra, jest git.
Misiu, to jest naprawdę niefajne, jak siedzisz z tyłu.
Widzowie, wpadłem na pomysł, że pojedziemy na taką stację rowerową, przy Żabkach coś takiego jest i tam może być na to jakiś klucz. Oła, oła.
Karol, <laughs> się schodzić w jedną stronę.
No ale to ciężko, no.
Zawsze schodzimy w lewo, okej?
Nie, ja zapomnę.
Zobacz, co mi zrobiłeś.
Łuk jak tirem.
Misiu!
No co, no ty się tylko trzymaj, ty nic nie rób. Ty, ale jedzie to co jakoś? Najgorsze, widzowie, jest to, że jak jedna osoba przestaje pedałować, to drugiej automatycznie się te pedały tak jakby blokują, nie? I... O Jezu.
O!
I trzeba na to mocno uważać.
Misiu! Nie, te zakręty są przerażające.
Ale nie blokuj mi, bo ja wtedy tracę panowanie. Ty po prostu trzymaj luźno te nogi, jak ja pedałuję, to ty też. A nie odcinasz mi napęd.
Dobra, dojechaliśmy pod Żabkę. W ogóle Żabka ma swoje stacje takie naprawcze. I tutaj mamy klucze.
Ten chyba powinien być git. O.
Czy to się uda?
No tak, to już musi się udać.
Tylko pytanie właśnie, czy to moje siedzenie się jeszcze delikatnie obniży, bo za każdym razem jak zeskakuję, to uderzam w ten oto metal i mam już taką szramę na nodze, a nawet dwie obok siebie.
Ej, faktycznie. Ale dobra, widzowie, obniżamy moje siodełko trochę. Dajmy jeszcze niżej.
I to idzie w ogóle?
Ty, no właśnie nie wiem, czy to idzie. Ty, no chyba idzie, zobacz. Jest, opuszcza się, dobra.
Dobra, idzie, idzie. To weź na sam dół, to ja wtedy zrobię przejażdżkę tobie z tyłu, żebyś zobaczył, jak to jest.
Czekaj. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale zostawię tak na razie.
Boisz się, żebym ja prowadziła?
No, trochę tak.
<laughs> Hej, niezła akcja, operacja.
No chyba siedzi, ty. Jest G.
Wykręcanie tym nie jest łatwe.
Jak tirem.
Dobra, uwaga, sprawdzamy.
No nie, no to już nie ma jak zejść, Natalia.
No nie, Jest!
Nie, dobra, idzie. Idzie, idzie.
Jest, chociaż nawet troszeczkę to już...
Chociaż nie, to chyba jak naciskam, ta.
Nie, to jest chyba taki amortyzator po prostu. Mega dziwne to jest, ale okej, no. Jak nie ma wyjścia, no to muszę się męczyć tak. No to co, Karol, ruszamy tak po prostu, <laughs> zobaczymy. Ja po prostu dalej będę panikować, ty będziesz szybko jechał i <laughs> no tak będzie wyglądała nasza podróż. Dobra, widzowie, teraz mam kamerkę z tyłu. Zobaczycie, jak to wygląda z mojej perspektywy. Tutaj jest troszeczkę gorzej. Karol, dlaczego przestajesz pedałować?
No bo...
Jezu!
Uważaj, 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 uważaj. Bo jedziemy, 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 jedziemy.
Jezu! Musisz mi mówić, że są wyboje. Ja nic nie widzę, to jest najgorsze, widzowie. Ja widzę tylko Karola plecy i nic poza tym.
No to wychylaj się w prawo albo w lewo.
No a i tak nie zobaczę, co jest przed nami.
Dobra, to zaufaj mi, zamknij oczy zamknij oczy i pedałuj tylko, ja cię będę ciągnął.
Nie! W ogóle mam też wrażenie, że wyglądam w tym kasku jak chomik. I Karol mi tutaj tyłkiem na kamerkę wjeżdża w ogóle co chwilę. Nie wiem, czy coś widzicie poza jego koszulką. Ej, ale lżej chodzi ten rower niż mój.
No, bez kitu.
Jakby ciężar pedałowania rozkłada się na dwie osoby. Jest mega lajtowo. Misiu, nie możesz się tak mocno przechylać.
Natix, przestań panikować, Boże święty, po prostu jedź.
Ale wiesz, jak to z tyłu czuć inaczej, ty się musisz nauczyć jeździć.
Dobra, widzowie, zamiana miejsc.
Ja nie wiem, czy ja sięgnę. Nie, dla mnie to jest za wysokie.
Dawaj!
Nie dam rady.
Ja cię trzymam, siadaj, ja trzymam rower. Ready?
Nie, ja się boję. Nie, dla mnie to jest za wysoko.
Dobra, gotowa? Jedziemy.
Nie.
Jedziemy. Poszło.
Jezu, ja się boję.
Jedziemy.
Ja się boję.
Dobra. <laughs> Ej, dziwnie faktycznie z tyłu.
Nie. Misiu, ja się boję.
<laughs> Hamuj!
Boję się.
<laughs> Hamuj! Zatrzymaj się!
Nie. Ja się boję zatrzymać, Karol.
Natalia, dobra, zatrzymaj się, powoli hamuj.
No, hamuję.
Powoli, powoli, dobra, czekaj, czekaj, spokojnie, ja nas trzymam.
No. No i znowu się nadziałam.
Nie no, widzowie, z Natalią taka jazda, powiem wam, jest naprawdę dramat.
Ale widziałeś, jak dziwnie jest z tyłu?
No widziałem jak dziwnie, ale ty nie możesz się bać, ty się boisz niepotrzebnie.
Dobra, ja mogę jeszcze raz pojechać z przodu. Hej!
Hej, hej, dobra widzowie, ja za sterami, jesteśmy bezpieczni, wracamy już, Natalia, czy nie, bo...
Tak, ja już mam dosyć!
Przetestowaliśmy, ogólnie rower jest git, wiadomo, że tutaj trzeba go delikatnie odświeżyć, ale...
A nic nie skrzypi.
Ta, nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy.
Poza mną.
Poza Natalią, bez kitu, Natalia najbardziej jest trzeszcząca w tym rowerze. Ale nic, wracamy z nim na chatę i za parę dni myślę, zacznę z nim nagrywać film na mój kanał.
Dzień dobry widzowie, witam was kolejnego dnia. Ten film mieliśmy zacząć od śniadanka, bo dzisiaj rano wstałam i upiekłam chlebek, ale niestety wydarzyła się mała awaria. Przed chwilą umyłam sobie grzywkę i chciałam ją nawinąć na szczotkę, żeby ona ładnie wyglądała i nie wiem, co się wydarzyło, ale tak mi się poplątały włosy, że nie mogę zdjąć z nich szczotki.
Ogólnie widzowie, ja już Natalii pomagałem, walczyliśmy 10 minut, udało się wyjąć tam dosłownie parę włosków, ale to jest tak zablokowane, że Natalia, ja nie wiem jak to zrobić.
Ale ja nie wiem, co się wydarzyło, bo ona działała normalnie i nagle nie mogę jej wyjąć z włosów.
Tego widzowie jeszcze nie grali, żeby trzeba było ratować Natalii włosy, ale...
Najgorsze jest to, widzowie, że ja mam takie zakwasy, że ja się nie mogę śmiać, bo mnie tak brzuch boli.
Najgorsze jest Natalia, że ty będziesz trzeba obciąć te włosy, coś mi się wydaje.
Nie, Karol, musisz je wyjąć. Sobie wyobraź, jakbym miała tak teraz tutaj obcięte włosy?
No ale to jest tak poplątane, o, że to nie chce iść. O!
Coś poszło chyba.
Tak, ale to najgorsze jest tutaj ciągle zablokowane.
O nie, Karol, ja nie chcę obcinać włosów.
Ja pierdzielę, no tego się nie da, Natalia.
No nie strasz mnie.
Czekaj. Spróbuj teraz ty, no bo ja już nie wiem, jak mam ci pomóc. Jest szansa chyba, że się uda, widzowie, uwaga.
Chyba pękają te włosy, czy nie?
No, to połowę wyrwaliśmy, to inna sprawa.
Akurat najgorsze to z przodu. Nie widać, co się tam wydarzyło?
No widać, jest zakręcone, tylko to jest tak zakręcone, że nie da się tego jakby odplątać. To jest, wiesz, na 4 razy, nie? Zawinięte i każdy w inną stronę. Widzowie, to już trwa z 15 minut. Tutaj w ogóle jest ten chlebek, który Natalia upiekła, bo dzisiaj są sklepy zamknięte, mamy święto i... Ej, szczerze, Natalia, wygląda ten chleb mega dobrze. Przydałoby się go w końcu zjeść, bo jest już 12:34, my jeszcze nie jedliśmy śniadania, ale zrobiliśmy sobie taki dzień lenia.
Wczoraj też w ogóle siedzieliśmy na balkonie do 24, bo był taki ciepły, że w ogóle nie chciało nam się wracać do domu.
No. Tak, i dzisiaj dlatego trochę później wstaliśmy, ale...
Ale w ogóle beka, bo ja się w nocy budziłam z bólu zakwasów brzucha, jak się przewracałam z boku na bok. Ja nie wiem, nigdy w życiu nie miałam takich zakwasów, ale to przez taką maszynę, bo ćwiczyłam na maszynie na brzuch i ona była taka ciężka, że mega ciężko mi się ćwiczyło i chyba przez nią mam takie zakwasy. Nie no, Karol, ja się nie uwolnię z tego.
Obcinamy?
Nie, czekaj, idę na kanapę, bo już mi nogi bolą. No dobra, szczotka wyjęta, więc misja zakończona sukcesem, ale moje włosy to nie jest jedyna rzecz, którą ostatnio udało nam się uratować. W sumie dzięki wam razem z Karolem uratowaliśmy ostatnio trochę pieniędzy.
Tak, trochę naszych pieniędzy, widzowie, które prawie byśmy wyrzucili na śmieci, ale o co dokładnie chodzi, powiemy wam zaraz.
Bo w końcu przydałoby się zjeść śniadanie, ja już jestem taka głodna, w ogóle tak ładnie przygotowałam dzisiaj. Czekam, aż mąż mnie pochwali, ale...
No nie no, bardzo ładnie, mega ładnie jest przygotowane. Ale najbardziej jestem ciekawy tego chleba, jak on wyszedł.
Wygląda całkiem spoko, ale już wiem, jakie rzeczy muszę poprawić. Na pewno na górę nie mogę sypać słonecznika, bo on sprawił, że ten chleb jakby opadł, nie mógł wyrosnąć, a i tak przy krojeniu cały słonecznik odpadł i został tylko mak.
No.
Więc to na pewno jest do poprawy.
Jest trochę ciemny ten chleb, ciemniejszy niż jak twoja mama robiła, więc chyba za dużo mąki tej takiej...
Nie no, 130 gramów, a 200 dałam tej jasnej.
Okej, no nie wiem, no na pewno jest ciemniejszy niż jak teściowa robiła. Jezu, jakie kanapeczki, fiu, fiu, fiu.
No a jak? Oczywiście nie pieprzyłam, bo my razem z Karolem mamy ostatnio taką spinę o pieprzenie i solenie, że każdy robi to po swojemu, bo mi nie pasuje, że Karol za dużo pieprzy, a Karolowi nie pasuje, że ja za mało pieprzę. Dobra, testujemy. Mega spoko wyszedł, skórka jest taka chrupiąca, środek jest mięciutki, jak na pierwszy raz jest naprawdę spoko.
Ja zamiast szynką i pomidorem zrobiłem sobie z serem i papryką zieloną, ale uwaga!
Zobaczymy, co mężulek powie.
Ej, mega dobry.
Tak? Spoko?
Świeżutki, chrupiący.
Lepszy niż z marketu, nie?
No nie, no nie ma podjazdu w ogóle do tych marketowych, w sensie marketowe nie mają podjazdu do tego. Naprawdę mega spoko, szybko się robi, czy nie?
No szybko, bo trzeba tylko pomieszać mąkę z drożdżami, później dodać resztę składników, musi wyrosnąć i później piec się 55 minut.
Zarąbiste, serio.
Trzeba częściej robić.
No.
Tylko trzeba wcześniej wstawać.
No.
<laughs> A nie jest śniadanie o 13:30. Śniadanko zjedzone, więc teraz przyniosłam do salonu zdrapki, które ostatnio Karol drapał na swoim shortsie i reelsie i my na nie wydaliśmy 765 zł, tak?
Tak jest, teraz Natalia trzyma doniczkę, do której jakby po tym shortsie odłożyliśmy wszystkie wygrane zdrapki i myśleliśmy, że nasza wygrana to 239 zł.
Ale po tym, jak wrzuciłem tego Reelsa i Shortsa, okazało się, widzowie, że ja totalnie nie zauważyłem, że w tych najdroższych zdrapkach za 30 zł w tym miejscu było bonusowe pole, które ja zostawiłem niezdrapane.
I najlepsze, widzowie, jest to, że jak Karol nagrał, to ja wszystkie te zdrapki z nim jeszcze raz sprawdzałam, czy przypadkiem czegoś nie przegapiliśmy.
A i ty też nie zauważyłaś.
My w ogóle nie zauważyliśmy tego napisu bonus.
Na szczęście jesteście wy i tutaj o, przykładowy komentarz, w którym daliście nam znać, że w tych zdrapkach za 3 dychy są niezdrapane bonusy. Ja jak to zobaczyłem, od razu przyleciałem do kuchni i na szczęście zdrapki, które wyrzuciłem do tego oto kosza, nadal były u nas w domu, bo jeszcze ich nie wyniosłem. Teraz dalej tutaj są, bo boję się ich wynosić. Natalia, musimy wszystkie jeszcze raz dokładnie na spokojnie przejrzeć.
I okazało się, że w jednej zdrapce udało nam się wygrać 30 zł, ale widzowie, to nie wszystko, bo w kolejnej była stówka.
Tak jest i to oznacza, widzowie, że prawie wyrzuciliśmy 130 zł do śmieci.
Nie prawie, my po prostu je wyrzuciliśmy, tylko ktoś napisał i to wyjęliśmy z powrotem.
Bez kitu, no, uratowaliśmy 130 zł ze śmietnika.
Po zdrapaniu tych wszystkich zdrapek wydawało nam się, że Karol bardzo mało wygrał, bo zazwyczaj jest tak, że wygrywa się około 40-50%.
Tak, a tutaj było z 765 zł 239. Ja mówię, ty Natalia, coś jest nie tak, jakoś mało, nie? No ale wiecie, nie przyszło nam do głowy, żeby szukać jakiegoś bonusowego pola.
No, ale po tym jak je znaleźliśmy, to nasza wygrana wzrosła do 369 zł, tak?
Tak, ale i tak jesteśmy prawie 400 na minusie, więc nie było warto.
Z racji tego, że dzisiaj mamy razem z Karolem taki luźniejszy dzień i w Trójmieście jest 31 stopni, to stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie na rowerki wodne. Przyjechaliśmy właśnie nad jeziorko koło Gdańska, na którym jeszcze nigdy nie byliśmy, ale wygląda naprawdę fajnie.
No, jest mega spokojne. Teraz akurat nie widać żadnego sprzętu wodnego, ale o, tam na przykład na słupie ludzie sobie pływają.
No ale niestety byliśmy przed chwilą w wypożyczalni rowerków i wszystkie są zarezerwowane. Podobno kolejka już się skończyła, ale no pan mówi, że jest mała szansa, że uda nam się dzisiaj popływać.
W sensie powiedział, że możemy czekać, ale że to może potrwać nawet do 2 godzin, bo przed chwilą wypłynął ostatni rowerek i jakby kolejki nie ma, ale nie ma też wolnych rowerków i nie zanosi się, żeby ktoś wkrótce wrócił.
A dziewczyny, które popłynęły tym rowerkiem przed chwilą, czekały ponad 2 godziny, <laughs> żeby go dostać.
No właśnie, więc kurde.
Ryzyko też jest takie, że mamy aktualnie godzinę 16:20 i jak ktoś spłynie za 2 godziny, to my już tego rowerka nie wypożyczymy, bo do 18 tylko można wypożyczyć sprzęt.
Czyli co, jechaliśmy na marne?
No i jechaliśmy na marne, coś mamy pecha do tych rowerków wodnych.
No, drugie podejście i nieudane.
Akcja, no nieudana, ale tutaj chociaż była bardzo miła obsługa i nie musieliśmy płacić za wejście na teren.
Ja nie wiem, o co chodzi z tymi rowerkami, ale zawsze jak chcemy na nie pójść, to z jakiegoś powodu nie możemy.
Musimy spróbować w Iławie.
No, bez kitu, do trzech razy sztuka.
Albo w Olsztynie.
Jak za kolejnym razem nam się nie uda, to ja już Natalia nigdy w życiu nie idę na rowerek.
W takim razie my wracamy do domu i na tym będziemy kończyli ten odcinek. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nara. Widzowie, jednak jeszcze nie kończymy, bo zwróćcie uwagę, że właśnie wchodząc po schodach do góry, okulary, które miałem tutaj, o, w ten sposób wsunięte, mi się wysunęły i wpadły na dół pod schody. Ja pierdzielę, Natalia, jak ja mam tam wejść?
Tędy, Karol.
Nie no.
Tam będzie milion pająków, ale dasz radę. Nie no widzowie, te okulary to jest jakiś mem. W ogóle przed wyjściem Karol wziął plecak i mówiłam mu, żeby uważał na okulary, bo ostatnio je zgubił właśnie jak też mieliśmy ten plecak i co dzisiaj mu wpadły na dół. I dobrze, że zauważyliśmy, bo było właśnie słychać taki dźwięk. Ja się pytam, Karol, co ci wypadło? On mówi, okulary. W tym momencie Karol poszedł do samochodu przebrać klapki na buty, no i będzie tam próbował jakoś wejść. Dobra, akcja ratunkowa.
Kurde, ten płot to taki średnio stabilny, bym powiedział.
Patrz tam na dół.
O! Easy. Dobra, mamy to.
Łatwo poszło. Teraz jeszcze musisz jakoś wyjść.
Cyk, dobra, teraz już serio możemy kończyć vloga.